Dzień dobry, zapraszam na serwis informacyjny miasta Katowice. Zobaczmy skrót wydarzeń. Najlepsze dyplomy projektowe Akademii Sztuk Pięknych dwa tysiące trzynaście.
Prace zostały wyselekcjonowane przez uczelnię, czyli nie student zgłaszał samodzielnie.
Odpust u babci Anny w Nikiszowcu.
Wszystko to, tra- co tradycyjne e, i najbardziej wartościowe, uważam, w tej kulturze śląskiej, jak najbardziej przeżywa swoje apogeum.
Tenis dla odmiany.
Wszyscy są zadowoleni, myślę, i bardzo dobrze nam idzie.
Wrak Race Silesia.
Zabawa przednia, polecam każdemu.
W rondzie sztuki zaprezentowano najlepsze dyplomy projektowe Akademii Sztuk Pięknych dwa tysiące trzynaście. W wystawie biorą udział dyplomanci Gdańskiej, Katowickiej, Krakowskiej, Łódzkiej, Warszawskiej i Wrocławskiej Akademii Sztuk Pięknych oraz Uniwersytetu Artystycznego w Poznaniu.
Prace zostały wyselekcjonowane przez uczelnię, czyli nie student zgłaszał samodzielnie, tylko grono pedagogów, władz uczelni decydowało, które cztery dyplomy z danej uczelni są najlepsze i powinny się znaleźć w tym konkursie na tej wystawie. Czyli to są naprawdę już takie wybrane, świetne realizacje studentów studiów magisterskich. Nieważne, czy są to studia pięcioletnie, jak w niektórych uczelniach, czy dwuletnie, czy trwające półtora roku, kończące się tytułem magistra i tu mamy właśnie do, do czynienia z takimi dyplomami.
W trakcie wernisażu najlepszym adeptom sztuki designu wręczono nagrody rektorów, ministra kultury i dziedzictwa narodowego, marszałka województwa śląskiego oraz prezydenta miasta Katowice.
Sumy, które otrzymują laureaci, myślę, że są takim dobrym startem w życie zawodowe projektanta, pozwalają na uruchomienie własnego studia, przynajmniej w jakimś zakresie, także jest to spore wyróżnienie.
Cieszę się bardzo, bo to jest pierwszy taki, taki duży sukces. No i myślę, że to jest świetny początek na, na start i na dalszą drogę, żeby zaistnieć i, i, i robić to co, to, co kocham, bo, bo kocham. Stworzyłam biżuterię modułową. Projekt oparty jest na łączeniu ze sobą materiałów pozornie do siebie niepasujących, takich jak szkło, magnesy i silikon. Wszystko to wykonałam własnoręcznie, w troszeczkę chałupniczą metodą. Odlewałam ten silikon, zatapiałam w nim magnesy. Elementy szklane wykonane są z rur kształtowanych w płomieniu palnika. To jest technika, w której poświęciłam najwięcej czasu na studiach. I te szklane elementy są srebrzone od wewnętrznej strony tradycyjną techniką, tak jak srebrzy się bombki.
Jest to takie stanowisko pracy dla przestrzeni otwartej studia projektowego. Oczywiście też może być dedykowane nie do studia projektowego, natomiast to była moja grupa docelowa. I jakby tutaj chodzi o to, że każdy element stanowi, e, od, stanowi oddzielną funkcję poprzez zastosowanie w różnych miejscach. Także użytkownik sam naprawdę generuje tą przestrzeń.
Wystawa będzie otwarta do trzydziestego pierwszego sierpnia.
Odpust u babci Anny na Nikiszu to święto rodziny integrujące zarówno obecnych, jak i byłych mieszkańców dzielnicy, a także jej sympatyków i turystów. Jest to okazja do zaprezentowania i promocji zarówno tego niezwykłego zabytkowego osiedla, jak i dokonań jego mieszkańców oraz instytucji i organizacji na przestrzeni ostatnich kilku lat. Organizatorzy odpustu starają się prezentować lokalne wyroby rękodzieła, ale także i sztukę autorstwa rodzimych artystów.
Jest to kolejna możliwość zaproszenia do Nikiszowca osób, które mają artystyczną duszę i chcą się swoimi wyrobami pochwalić. A jeżeli odpust, to tradycyjny śląski obiad, czyli tradycyjna śląska kuchnia i to, czego nie może w dniu odpustu zabraknąć, czyli maszkety na słodko, czyli kołocze, kokosanki, makrony i to wszystko tutaj można w Nikiszowcu dzisiaj znaleźć.
Sprzedajemy świeczniki robione w, jak karczochy, czyli ze wstążek układanych w trójkąciki. Mamy również szyte rzeczy, takie y, praktyczne, czyli podkładki pod talerze, y, łapki kuchenne, na drutach robione szale ażurowe, różne ozdoby, broszki na przykład, y, biżuterię, wszystko ręcznie robione y, przeze mnie lub bądź przez kogoś z moich najbliższych znajomych czy przyjaciół.
Bardzo dobry pomysł, ludzie się cieszą, mają chwilę wytchnienia, zabawy, prawda, i tak dalej.
Zapraszamy na karminadel śląski, ciapka pusta, po, po naszemu pan kraut, lemoniadę rabarbarową i koktajl jagodowy.
Kuchnia i to wszystko to, tra- co tradycyjne i najbardziej wartościowe uważam w tej kulturze śląskiej, jak najbardziej przeżywa swoje apogeum.
Ponownie tak jakby się promuje rękodzieło, które przez długi okres było zepchnięte gdzieś w, kąt, w kąty. Wiele osób potrafi robić rękodzieło, natomiast przez długie lata robiło się to do szafy tak zwane, prawda, że komuś tam znajomym, głównie dla siebie, ale niespecjalnie, żeby to pokazać i ym, pokazać ludziom, że to jest coś fajniejszego niż chińszczyzna, która jest za, którym jest rynek zalany, nie?
Organizatorem odpustu u babci Anny jest Stowarzyszenie Fabryka Inicjatyw Lokalnych, realizator Centrum Aktywności Lokalnej w Nikiszowcu przy współpracy z lokalnymi organizacjami i instytucjami. W ramach akcji Tenis dla odmiany w Katowicach zorganizowano zajęcia tenisowe dla dzieci i młodzieży na kortach w Janowie.
Przychodzą dzieciaki, przyjeżdżają do nas, prowadzimy dla nich tutaj takie zabawy, staramy się zarazić ich tenisem, żeby mogły potem dalej kontynuować naukę. Rozgrzewka, bo to podstawa też w formie zabawy. Potem podstawowe uderzenia, jeden dzień jedno uderzenie, drugi dzień staramy się wprowadzić drugie uderzenie, w zależności jak dzieciaki szybko łapią. Na koniec jakaś gra, rywalizacja, współzawodnictwo.
Zajęcia prowadziła między innymi Katarzyna Pyka, młoda zawodniczka z Katowic.
Bardzo się cieszę, że jest taka akcja u nas tutaj w Katowicach i cieszę się, że mogę pokazywać bardzo młodym dzieciom i ludziom e, naukę gry w tenisa i cieszę się, że tutaj mogę brać w tym udział.
Myślę, że jak jest dobry, dobry instruktor, mają trochę ochoty, to, to są w stanie w ciągu takiej jednej lekcji już, już czegoś się nauczyć.
Wszyscy są e, zadowoleni, myślę, i bardzo dobrze nam idzie.
Jak się podobają zajęcia?
Są najlepsze na świecie. Nigdy nie było lepszych chyba.
Tenis fajny sport?
Tak. W tenisie jest najważniejsze to, że można, że można sobie pobiegać, wyrzucić z siebie energię niepotrzebną.
Zajęcia ciekawe?
No ciekawe, ciekawe.
Sport ogólnie jest piękny, <laughs> niezależnie czy ktoś gra w tenisa, pływa, czy robi cokolwiek innego. Tenis jest taką dyscypliną, że możemy się zmęczyć przy niej, wbrew pozorom, mimo że z boku wygląda, że tam kawałek kortu i nic się nie dzieje. Można spotkać naprawdę fajnych ludzi, jak jest ładna pogoda, słońce, czego chcieć więcej.
Tenis w Katowicach zyskał na popularności między innymi dzięki kwietniowemu turniejowi B N P Paribas Katowice Open. Na terenie byłej betoniarni przy ulicy Roździeńskiego dwieście w Katowicach fani motoryzacyjnego szaleństwa wzięli udział w zawodach Wrak Race. Aby wystartować w imprezie, wystarczy samochód osobowy o wartości nieprzekraczającej tysiąca złotych. Każdy z zawodników ma do przejechania trzydzieści minut po torze. Zwycięzcą zostaje ten uczestnik, któremu w tym czasie uda się pokonać jak największą liczbę okrążeń.
Pomysł generalnie no nie jest polski, prawda? Pochodzi to wszystko ze, ze, ze Skandynawii. W zeszłym roku z współorganizatorem Rafałem Chrzanem wpadliśmy na pomysł, żeby dlaczego tego nie zrobić tutaj. Zaczynaliśmy od siedmiu samochodów. Wiadomo, że ten rynek motoryzacyjny musiał okrzepnąć w naszym kraju, tak? I te ceny samochodów no dopiero teraz są takie dostępne, że no, w zasadzie jeżdżące auta to one wszystkie nie przekraczają tysiąca złotych, a jak widać jeżdżą, nie? dziesięć lat temu to by było nie do pomyślenia, to tutaj nie jeden by się rozpłakał, widząc, że to prawie nowe auta w cudzysłowie idą na taką, na takie wykończenie.
Adrenalina jest i to jest o wiele lepsze niż, nie wiem, zatankować sobie do auta i jechać normalnie po drodze albo iść na piwo z kolegami, nie?
Najlepsza zabawa na świecie. Uwielbiamy jeździć samochodami. Jest to wielka nasza pasja. Ja jeżdżę już we wszystkich wrakach, jakie były. Nie byłem tylko na pierwszym, tak byłem we wszystkich. No.
Jest to naprawdę duże odstresowanie, takie wiesz, masz takie poczucie, że chcesz się wyładować, tu jest najlepiej.
Troszkę też taki wandalizm motoryzacyjny.
No można troszkę powiedzieć, jak widać po naszym samochodzie, jest to mały wandalizm, ale powiemy, najlepsza porada dla wszystkich, opaski samozaciskowe, załatwiłem wszystko.
Po prostu jest świetnie, no e, chyba najbardziej relaksacyjna impreza i taka no e, e, wyzwalająca e, emocje, także, także taka bardzo odprężająca, bym powiedział.
Wydawałoby się, że samochody już jednak zakończyły swoje życie, ale dajemy im taką ostatnią możliwość, żeby się wyszaleć, a potem już na złom. Zabawa przednia, polecam każdemu.
Przyjedźcie, zobaczcie, spróbujcie, na pewno warto, bo jest świetnie. Tylko dużo...
zobaczcie, filmi, zobaczcie filmiki na YouTubie potem z tego, to, to będzie fajnie.
Sprawdźmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście. trzydziestego pierwszego lipca o godzinie dziewiętnastej Teatr Żelazny zaprezentuje spektakl gościnny Teatru Strefa Otwarta z Wrocławia pod tytułem H dwa O. Zapraszamy na kolejny seans filmowy w ramach cyklu Kino Letnie na Mariackiej. trzeciego sierpnia Gieksa podejmie na własnym stadionie Sandecję Nowy Sącz. Obszerniejsze relacje z wydarzeń dziś prezentowanych znajdą Państwo na stronie com T V kropka p l oraz katowice T V kropka e u. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!